Cześć wszystkim, z tej strony Wasza Lorri i dzisiaj mamy kolejną środową aktualizację i dzisiaj ehem, dodali, albo raczej ulepszyli, że tak powiem, raczej w cudzysłowie ulepszyli em, opiekę nad koniem i, i nie wiem, no naprawdę nie wiem, co o tym sądzić. Myślę, że to jest po prostu... Ja wiem, że teraz ostatnio bardzo krytykuję Star Stable, ale naprawdę wydaje mi się, że poprzednia, poprzedni interfejs konia był o wiele lepszy, a oni to zmienili. No ale dobra, możemy zaczynać, yy, będziemy czytać, no to lecimy. Witaj w Star Stable. W tej aktualizacji wprowadziliśmy kilka przydatnych zmian, no nie wiem, zobaczymy czy przydatnych, dotyczących opieki nad końmi. Chcesz uruchomić interaktywny samouczek wyjaśniający zasady działania tej funkcji? Jasne, że chcę. Masz za mało jedzenia lub wody w swoim inwentarzu, by powtórzyć... Co? Jedzenie dla koni musisz kupić? Oj, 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 ale maile mi przychodzą. Sio. Jedzenie dla koni kupisz w sklepach, a wodę uzupełnisz poprzez... E, Okej, czyli muszę... Kurde, a ja nie wzięłam. I gdzie ten samouczek będzie? <laughs> Gdzie ja mam wziąć tego samouczka później? Nie działa w ogóle ogłoszenie. Czemu? Nawet mi się nie chciało ten... No dobra, słuchajcie, ja lecę sobie w takim razie po wodę, bo faktycznie, o Boże, tylko mam dla kur jedzenie, to może faktycznie, może, o, o, jest sklep walentynkowy przy okazji, um, bo <laughs> nie kupiłam, kupiłam jedzenie dla kur, a nie kupiłam dla konia, bo w sumie stajenna się tym zajmuje, a nie ja, więc no, um, myślę, że możemy kupić to, um, w sumie nie żałujmy. E, Okej, i teraz y, gdzie mam włączyć y, ten samouczek? Mm. Halo, halo, gdzie jest ten samouczek? Um, um, chyba nie ma. E, dobra, zobaczmy. W ogóle tutaj ten pasek się jakoś tak dziwnie urywa. Wcześniej tego nie było. W ogóle jak weszłam na S S O, to miałam takiego laga mózgu. Co to się stało z tym paskiem, że tak się ucina nagle? Bo poprzednio tego nie było. Wydaje mi się, że to było bardziej niżej. A oni to tak jakby podwy... teraz to jest wyżej. I no dobra, zobaczmy, tutaj się nic nie zmieniło i to jest piękny, wspaniały interfejs. A to jest ten niewspaniały interfejs. <laughs> O matko, zabrali nam buźki, kurde, zabrali nam buźki, słuchajcie, i ja jakiś pasek nam dali. W ogóle, nie no naprawdę, no serio, ja po prostu nie chcę tego, oj, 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 co to jest? Twój, to jest za duże, twój koń czuje się świetnie, dzięki czemu będzie biegł o dziesięć procent szybciej, okej, procenty widzę wprowadzili. <laughs> Mogli po prostu napisać, że będzie biec szybciej. I tyle, ale...
Co to jest? Co to jest? O! O to, y, to jest chyba ten, y, ten. Y, można, dobra, zsiadam z konia i w ogóle... Oj! Naciśnij na głowę swojego konia? <laughs> Co tu się stało? Czemu ta flaga jest jakaś zbagowana? Co tu się zadziało? What the fuck? Co, co, co? <laughs> Czemu ta flaga jest cała różowa? Świeci w oczy. <laughs> Mam nacisnąć na głowę mojego konia? Ja się boję naprawdę. Te, ja, ja widziałam te zdjęcia i nie jestem z nich zadowolona. Ta w ogóle ręka. Nie! Oto my, yy, menu yy, konia, za pomocą którego możesz wchodzić w nim w interakcję. Po lewej stronie znajdziesz opcję opieki nad końmi. Yy, naciśnij ten przycisk, by wyczyścić kopyta nowego, swojego konia. Nie no, naprawdę już... Poczekajcie, czy ta kopytka się zmieniła? Jakieś nowe dźwięki są w ogóle. Nie, no bez jaj. E, aby nakarmić konia. Tak mi się wydaje, że coś tu się zmieniło, że tak... Co tu się zadziało przed chwilą właśnie? E, dobra, to to wiem. Na szczęście. Boże święty, nie. Tutaj coś bardziej taka... No dobra, wiem, to to wiem. E, wyszoruj konia. Pisali, że coś się zmieniło w tych rzeczach, ale ukończyłaś codzienną opiekę. Y, odrobinę szczęśliwszy, blablabla, dobra, wiem, ym, no dobra, dobra, świetnie, ja mam na maksa, super. I w ogóle tu się obniżyło coś, co tu się stało? Czemu to jest, tu jest koniec ramki widać, a tutaj ta ramka druga tak jakby się obniżyła. Nie no, naprawdę, moim zdaniem to jest o wiele... Czemu mam czarny ekran? Help me, help me, halo. Halo. Kurde! Weźcie mnie stąd, wyciągnijcie! Nie mogę się ruszyć! S S O, nie, no weźcie. No czemu? Czemu to, to nie działa? No weźcie. O, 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 o. Dobra, robię relog, bo naprawdę to jest strasznie zbugowane. Co, co tu się przed chwilą stało? Mogę nacisnąć? Nie, nie mogę. No dobra, no to relog robię. Em, wiecie co? Jednak pominę ten samouczek. Mm. Okej, dobra, <laughs> spoko, będę pamiętać, ale chyba już nigdy tego nie tknę. Um, no, no, wiecie co, no, może coś czuję, że będę po prostu taka, że tylko ja będę narzekać ze wszystkich youtuberek na tą funkcję. No ale Co? Żeby dosiadać konia, mam klikać na jego głowę? Dobra, już się naprawdę przestraszyłam. Już naprawdę miałam się wydrzeć na cały dom, ale... No. Poczekajcie, a może mogę, ciągle mogę, czy tak mogę najeżdżać? <gasps> Mogę! Zbawienie dla mnie, słuchajcie, bo ja tego nie będę używać. Po prostu nie. Nie ma mowy, że będę czegoś takiego używać, że naciskać na konia, na głowę konia i będę tutaj to wszystko o. No, poklep konia. Poklep konia czy pogłaszcz konia? Prowadź konia. Dobra, na szczęście mogę inaczej, ale no... Wiecie co? To powinno być w tej mobilnej wersji, czyli na komórkach, a nie, że też tutaj wprowadzili to tak jakby, rozumiecie, na, na komputery, bo po co robić takie, no rozumiecie, że można jakąś jedną rzecz zrobić w dwie takie jakby, w dwa sposoby, a myślę, że wiele graczy z dwudziestym levelem, którzy grają już od kilku lat, będą używać tego starego, że po prostu będą naciągać, czy tam na tego konia i myślę, że to jest o wiele lepiej niż naciskać na, na głowę naszego biednego konia. Em, no, ale cóż, tak S S O chciało, więc tak będzie, co nie? Ale dobra, bo to jeszcze nie koniec aktualizacji, na szczęście, bo gdyby tylko dodali to, to po prostu... Ale y, bardzo się zawiodłam na tym, że nie ma walentynek w S S O. Z- zapomnieli o walentynkach, tylko dodali jakieś te sklepiki. Jeżeli nie dodali nowych rzeczy, to naprawdę słabo. No oczywiście, że nie dodali nowych rzeczy. Po prostu sklepik z, tamtych ro- z tamtego roku i tyle. Ja wiem, że bardzo krytykuję S S O teraz, ale moim zdaniem <sighs> z ręką na sercu mówię wam, że ta aktualizacja... No... O, o, co to, co to, co to, co to? Wcześniej tego nie było, bo ja wczoraj tu chodziłam. Czemu tu jest jakieś... Poczekajcie chwilę. Co tu jest? Wcześniej tego nie było. Ej, bo wcześniej był tylko ten... Poczek... Um... Wcześniej był tylko ten konik, a oni dodali jakieś tutaj dziwne coś, jakąś kartkę. Tu jest... O matko, ej, weźcie, może to będzie coś w zadaniach, ale Jezu, strasznie tutaj jest takie... Kontury. Um, wish, wish, um, and uh, le, coś tam. Um, in, uh, co, Boże, nie umiem tego rozczytać, naprawdę. Um, może wy, wy wyczytacie, tutaj jest To jest na pewno po angielsku, ale te litery są strasznie rozmazane, że ja ich przeczytać nie umiem. Dziwne, bo tego wcześniej na pewno nie było, bo ja wczoraj tutaj byłam, przechodziłam i właśnie zdziwiłam się, że tam jakiś konik dre- drewniany stoi i tej kartki nie było, więc to jest jakieś bardzo dziwne. Ym... O matko, matko, błąd sieci! Okej, także już jestem. Co tu się przed chwilą działo? Weźcie, bo ja naprawdę już powoli boję się tej gry. Co tu, co tu się tak dymiło przed chwilą? Ta flaga. Um, nie skomentuję. <laughs> Mam nadzieję, że ją naprawią, bo to po prostu już na Teamsach się... Powiadomienie, weźcie, przestańcie mi tutaj, nie, nie tykajcie mi tu. Um, dodali jeszcze nowe szukando. Szukando nad szukandami normalnie. Ej, no gdzie to jest? Gdzie to jest? Powiedzcie mi. O, co? Gdzie? W Wildwoods? Proszę, nie. Nie, nie, nie. Gdzie? Gdzie to jest? Gdzie to dodali? Ja tu nic nie widzę. Gdzie? Przecież tu nic nie ma. A niby pokazuje, że jest więcej gwiazdek. Podejrzewam, że dodali gwiazdki właśnie w, w tym, w Wildwoods. O matko, no, oczywiście. Jakby mi... O, hej Kara. Jakby mi na złość robili normalnie, ja się tak czuję. Ale naprawdę, ja tego tutaj nic nie widzę, tego nigdzie nie ma, więc gdzie to jest? <laughs> Gdzie to jest? Tutaj nic dalej nie dodali. Tutaj nic też nie ma. Mm, um, no tak średnio. No i jeszcze dodali aktualizację portalów do Pandorii i mm, niby to będzie takie bardziej dla nas wygodne, ale szczerze myślę, że lepiej by było, gdyby jednak startowiec był, ale też to nie jest jakieś bardzo takie poważne, jak z tym było, no wiecie, z tym tym. Moim zdaniem to po prostu to, co dodali, jest po prostu takie niepotrzebne, tak jakby mm, nie mieli pomysłu na aktualizację, więc dodali tylko to samo, tylko że tak jakby inaczej, tak jakby doprowadzamy do szczotkowania czy coś w tym stylu. I tam znowu też coś się zbagowało. No o co chodzi? O co kaman? Jeżeli wszystkie różowe elementy będą świecić się teraz na jeszcze bardziej różowy kolor, to ja naprawdę, ale nie wiem, co tu się stało. No i to też wygląda dość tak tragicznie, bo ten pasek się tak urywa. No i oczywiście tutaj też to zmieniło swój kolor.
Um, no nie wiem, nie wiem, nie wiem co myśleć. Um, tu nie ma tej flagi, także nie ma, nie mogę porównać, ale um, z tymi portalami to powinno zostać moim zdaniem tak jak było, bo tak było tak bardziej wyjątkowo, że tylko nasz pierwszy koń startowy może tam pojechać, jest taki nadzwyczajny, że taki magiczny, wiecie, rozumiecie, że, e, że ach, musimy po niego pójść, bo jest najważniejszym koniem na całym świecie, a teraz będzie, że wszystkie nasze konie są najważniejsze i to trochę tak, tak, tak średnio, ale to jest też, będzie takie bardziej wygodniejsze. Już mój wzrok cierpi. Już mój wzrok cierpi tak bardzo, że nie jestem w stanie tego... O! Miśki dodali! Miśki! Okej, ale ja mam... Kup- kupiłam jednego, więc nie będę kolejnego kupować, ale... Czemu nie dodali walentynek? Tak się cieszyłam, że wreszcie walentynki będą, wreszcie zadania, a oni tu takie coś. A, no i jeszcze ankietę dodali, że można ten... ankietę sobie wypełnić i ja ją wypełniłam i szczerze byłam e, szczera wobec tych koni i wobec w ogóle całej gry. Napisałam im, no milutko napisałam im, ale szczerze napisałam im, że, że więcej zadań, mniej koni. E, no więc to wszystko z tej aktualizacji jeszcze dodano do tego sklepu nowego, wiecie, mm, tego jakieś rzeczy. Ale oczywiście ja niestety nie mam Star Ridera na zawsze, więc nie mogę do niego wejść, więc wam nie mogę pokazać. Ale no moim zdaniem aktu taka se, mm, nic nadzwyczajnego. Yy, interfejs konia kompletnie oj, odchodzi i w ogóle zabrali nam buźki, jakiś pasek nam dali. A właśnie, miałam pójść do stajni. Jeszcze pójdźmy do stajni i zobaczmy, jak to wygląda u innych koni. I oczywiście powiadomienia. Okej. Okay. Um, I już widzę, że przyzwyczaiłam się do tamtych, wiecie. Um, um, ale no, te paski nie odpowiadają mi zbytnio. Ale może komuś się podobają. Ja tutaj um, akurat z tymi paskami nie będę aż tak bardzo narzekać jak samym o tym, e, bo to wygląda jak po prostu to miało być dla gry mm, tej mobilnej na telefonie, a nie na komputer, więc no cóż, myślę, że to wszystko, co miałam wam do pokazania w tej aktualizacji. Mam nadzieję, że odcinek, jak i aktualizacja <laughs> wam się podobała. Jeżeli tak, to pamiętajcie oczywiście zostawić subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem. Oczywiście łapkę do góry, jeżeli wam się podobało. No a ja się z wami żegnam i papatki!